Jarosław Kaczyński, krótkie przemówienie na kongresie partii było bardzo trafne. Podsumował temat wyborów i tego, co teraz się dzieje. Mówił o zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego na prezydenta. O tym, że ta farsa musi się wreszcie zakończyć. Był również temat przyszłości Polski. Zobacz sam.
Szanowni Państwo, ja bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Być wybrany na szefa partii, największej partii polskiej prawicy, polskiego obozu patriotycznego, to jest ogromny zaszczyt. Być wybrany po raz siódmy, no to jest zaszczyt już zupełnie niebywały. No, mam jeszcze, tu się pochwalę, także osiągnięcia z czasów przed Prawem i Sprawiedliwością. Przez lata byłem szefem Porozumienia Centrum. No razem wziąwszy, rzeczywiście dużo. To wielkie zobowiązanie, ale też podjęliście Państwo, nie ukrywam tego, pewne ryzyko. Mam już swoje lata i nie ma co tego ukrywać, ale wierzę, że dam radę. Ale dać radę mogę tylko z Państwem. Mogę tylko z Wami, koleżanki i koledzy. A musimy dać radę, bo Polska musi się zmienić. Ten czarny okres, który w tej chwili przeżywamy, chociaż już słońce się pojawia, musi się skończyć. Musi się skończyć, bo Polska musi być, musi trwać. I trwać musi, jak już o tym mówiłem, polska wolność, polska demokracja, polska praworządność, polski rozwój, ten marsz do przodu, ten pościg, pościg, który dał nam już wiele, ale jeszcze ciągle musimy sporo, naprawdę sporo nadrobić. I możemy to zrobić. Nasze 8 lat rządów pokazało, że można zbliżać się do przeciętnej Unii Europejskiej, ale także do tej ścisłej czołówki. Jest takie obliczenie, które pokazuje, że jesteśmy w tej chwili w najbliżej tej czołówki złożonej z kilku państw europejskich, między innymi Wielkiej Brytanii, Holandii, Niemiec, Francji, w całym naszym tysiącleciu. Poprzedni wynik dość bliski był za czasów Walezjusza i Stanisława Augusta i może jeszcze kawałek Batorego rządów, czyli XVI wiek. XVI wiek, druga połowa XVI wieku, zaawansowana druga połowa XVI wieku. Później już żeśmy zaczęli spadać. Także, proszę Państwa, znów mamy wynik lepszy, bo to było 60 kilka procent, a dzisiaj już jest to niedaleko 70, ale jeszcze ciągle dużo przed nami. Jeszcze ciągle musimy ścigać, bo jest naszą ambicją i musi być naszą ambicją, żeby Polska poziomem rozwoju gospodarczego i nie tylko gospodarczego dorównywała najsilniejszym, najlepszym państwom europejskim. I musimy w końcu w różnych dziedzinach zacząć odnosić prawdziwe sukcesy, a nie co najwyżej ich mizerne imitacje. Bo, szanowni państwo, posłużę się tu takim najprostszym dla wszystkich zrozumiałym przykładem. Czy to nie jest tak, że Polska nie mogłaby się chwalić świetnymi drużynami piłki nożnej w Lidze Europejskiej i w innych rozgrywkach europejskich, a nie pojedynczymi piłkarzami, którym też się różnie dzieje w poszczególnych bardzo dobrych klubach? Proszę Państwa, to jest możliwe, tylko trzeba po prostu podejmować odpowiednie decyzje. Trzeba zrobić w różnych miejscach porządek. Trzeba zlikwidować te wszystkie folwarki, te małe królestwa, które są nie do naruszenia. Musimy to zrobić. Musimy po prostu nastawić się i w tej dziedzinie. Ona jest ważna, ale przecież nie najważniejsza. Także w tych najważniejszych, w nauce przede wszystkim nastawić się na zmianę, która powinna, musi doprowadzić do tego, byśmy w tych różnych hierarchiach innych niż poziom PKB także awansowali. Mamy tu naprawdę bardzo, bardzo dużo do odrobienia, bardzo dużo. Już nie chcę pewnych liczb tutaj wymienić, bo chyba jesteśmy w dobrych nastrojach, więc lepiej ich nie psuć. Ale czy nawet takich dystansów nie można nadrabiać? Można, proszę Państwa, i są na to przykłady. Są przykłady na to, że można przejść tą drogę od kraju, który jest dość daleko z tyłu, do kraju, który jest naprawdę na przedzie. I to jest nasze zadanie. To jest nasze zadanie, bo jeśli nie my, to kto?
A droga prowadzi przez zwycięstwo w wyborach parlamentarnych. I dzisiaj na tą drogę wchodzimy. Ten zjazd to jest już taki ostateczny początek tej drogi. Musimy jeszcze powalczyć o to, żeby prezydent został zaprzysiężony, żeby cała ta odrażająca burleska, która się w tej chwili odbywa, się skończyła, ale później do przodu, do zwycięstwa pierwszego i tych kolejnych. Tak, proszę Państwa, zwyciężymy. Tak, proszę Państwa, niech żyje Polska, ale niech żyje także Wielka Polska. Mówi o niej prezydent Nawrocki. My musimy to podjąć i zrealizować. Dziękuję bardzo.